No to co? Czarne mebelki, płyta na górę, żeby można było coś wkręcić. Po felgi szesnastki i po jakiś ładny lakier na nie. Otwieramy, otwieramy! Ja tutaj tak myślę teraz, takie może głupi pomysł, ale taki polonez się nadaje na wożenie wszystkiego. I pomyślałem sobie takiego skurwysynu, takiego poloneza wersję truck zrobić sobie pod wagon garaż <laughs> jako taki pokazowy wóz. Nie teraz, nie teraz, bo jak wiecie, ja kombinuję tysiąc rzeczy naraz, ale później jak już będzie dom urządzony i wszystko, poloneza traka. Kur. Te Range Rovery są piękne, czy te wersje sport na kompresorze. To był jeden właśnie, z których brałem pod uwagę, jak kupowałem Hemi, żeby wziąć takiego Range Rovera. No one są normalnie boskie są. Kurwa, trzeba będzie nad takim kiedyś pomyśleć, bo to jest cudowne auto. Lodówka nam dopiero przyjdzie, więc póki co wszelkie napoje chłodzę tutaj w wodzie, tu jest chłodniutko, fajnie. A, zrobię sobie dzisiaj jedną felgę z Saaba na próbę, bo też taki kolor wybrałem swój. Zobaczymy, jak ona wyjdzie, żeby w razie czego nie spierdolić wszystkich. To co, biorę się do roboty, muzyka i kurwa rock and roll i wagon garaż. Zaczniemy sobie tak. sto osiemdziesiątką do podkładu, odtłuścić, ten dekielek muszę ściągnąć. Jeżeli są jakieś ubytki, szpachla, uzupełnię, szlifujemy, jedziemy. Tak, sto osiemdziesiątką pod pokład, pod podkład. Środek zrobiłem podkładem i tylko strukturą czarną. Eee, no a teraz biorę się za to, okleję wentylek porządnie w podkład i zobaczymy. No kurwa, jak wyjdzie, to naprawdę spodoba mi się kolor. Chociaż kto wie, bo wam się raz podobają moje kolory, raz nie. Dobrze, jedną warstewkę już sobie dałem. <laughs> A mi się podoba. Wpisowe pierwszego naszego klienta. A, tak nam to wyszło. I to sobie tylko ogram.
Co się tu odpierdala? Dwie godziny nagrania, to ci nie będę.
Ja Borok Polonezem, a kobieta się cabrio wozi. Nie, jest w ogóle. Jeść. Jeść, nie jesz. <laughs> Jakie tu są fele. Yeah. Jak on to zrobi?
Jak widzicie, zaopatrzenie B P C jest ogromne. Flawolik, bo w końcu za niedługo nas zamykają. Wszyscy w maseczkach. Czemu nie masz maseczki?
Ja dopiero zostałem zatrudniony.
Poprawna odpowiedź brzmi, bo nie jestem pierdolnięty, ale tak na poważnie teraz. Eee, to już pokazałem, jak wyszło, ale pokażę jeszcze raz, bo bardzo mi się to podoba. Taki miedziany, mógł być troszeczkę bardziej w chromie, ale bardzo ciężko mi to było uzyskać. Natomiast efekt ziarna ładnego jest yy, pod światłem. Podoba mi się. I z nowinek, po rozmowie yy, z pewną osobą, z pewnej firmy, z którą współpracuję, i zaproponowałem stworzenie suplementu, yy, który bardzo, powiedzmy, ułatwia życie na cyklu, czy będąc na bombie, czy nawet dla osób, które po prostu mają problemy, czy z hormonami, kurczaka jadłem. Yy, mianowicie w jakim stopniu zapobiega przyrostu krok-, yy, gruczołu krokowego, bo to oczywiście na bombie jest yy, normalną rzeczą, jak ktoś nie dba. Yy, wyrównuje ciśnienie krwi, jakieś problemy z krwią, yy, czy z gęstością krwi, dodatkowo jeszcze reguluje pracę wątroby, wzmacnia wątrobę, oczyszcza wątrobę. Ogólnie bardzo dobry suplement. Kiedyś był na Uncle Sarmie, taki on się nazywał Cykl Assist Shield, ale zniknął. No a że go nie ma, więc nie ma konfliktu interesu, postanowiłem, że zrobię taki swój. Będzie on sygnowany po prostu moim nazwiskiem, żebyście wiedzieli, że nie ma po prostu cięcia w chuja, że będzie to dobry produkt. Zasugerowałem też zrobienie przedtreningówki, tylko wiecie, jak jest w Polsce z przedtreningówkami, jest e, bardzo restrykcyjnie regulowane prawo do, co do tego i e, więc będzie ona sprzedawana z Anglii. Bo są przedtreningówki, które są przedtreningówkami dobrymi, ale są też ludzie, którzy mają większe wymagania co do przedtreningówki, więc ja ze swojej strony podałem składniki, które wiem, że działały. Niestety są w Polsce nielegalne, więc ja nie przykładam do tego ręki do sprzedaży tego. Dałem tylko wytyczne, żeby stworzyć taką przedtreningówkę i na pewno z wami się podzielę, jak ta przedtreningówka wyjdzie. I wierzcie mi, Norwalina czy Geranium, to tam będzie taka obowiązkowa pozycja. Ty, bo dzisiaj Bochen mi mówił, że go chce kupić.
Powiedz mu, że chyba go popierdoliło.
<laughs> On mówi, że, że on mi płaci od razu z góry, że go zawinie streczem i da synowi.
To mi się pojebał w dupie.
<laughs> trzysta trzydzieści jeden bezawaryjnych kilometrów za nami. Się jedzie. Zmobilizowałem się do treningu. Poldek przywiózł, dał radę, to i ja dam radę. Kurwa.
No i powiedzcie, jak mi się ma kurwa chcieć, jak ledwo coś zrobiłem i wszystko napierdala. Przerwane wyciskanie, przerwane wyciskanie na tym, na rozpiętkach wszystko mi napierdala. Jak mi się ma chcieć? A, ja już mam w dupie to, że ludzie mnie demotywują, że kurwa piszą o mnie człowiek kontuzja, bo gdybyście chociaż przerzucili w całym swoim życiu tyle, co ja przerzuciłem przez pół roku treningowego, to byście już kurwa umarli. A ja z rozjebaną ręką mimo wszystko próbuję dalej w różnych innych dyscyplinach tak o się posprawdzać, więc to nie działa, nie demotywujecie mnie, jesteście kurwa śmieszni. Eee, no ale dla samego siebie jak mi się ma chcieć? sto dziesięć kurwa, trzecia seria do sześciu i kurwa mi już ręka tak napierdala, a dzisiaj tak wyjątkowo napierdala, że to jest chore. Kurwa wracam, dokończę. Dokończę rozpiętki, zrobię jakieś wznosy na barki. Eee, masy lapa potem. Bo muszę, nie?
Odechciewa się. Normalnie e, nie wiem, czy jesteście w stanie sobie to wyobrazić, ale wyobraźcie sobie, że każda seria od początku rozgrzewki do e, końca treningu napierdala was tak samo albo mocniej. I naprawdę to ja się cieszę, że na moim kanale zostali już ci tacy raczej e, tacy prawdziwi widzowie, a nie te kurwa e, banda ameb, łamak, e, boroków, co na K F D komentują. E, tak, jeden tam był, jak on miał Pieron, czy jakoś tak, nie wiem, coś mu tam ojciec kiedyś wkładał do tyłka i taką seksywę dał, gdzie pod każdym postem komentuje e, moje kalectwo, podczas gdy nawet nie liznął nigdy ciężarów, które tak mi uszkodziły, ale nieważne. E, dążę do tego, że no kurwa odechciewa się i może jak już będę to miał u siebie na warsztacie, e, gdzie będę sobie mógł przychodzić wieczornymi e, godzinkami, porami, porą wieczorną trenować, to wtedy jakoś się zmobilizuję do treningu i kurwa, nie powtarzajcie komentarzy po sto razy, jak te durnie na K F D na kanale, że kiedy on to zoperuje, czy on nie zoperuje, bo ja już setki razy mówiłem, że to jest nieoperowalne. Ja mogę sobie wszyć ścięgno w to miejsce, ale mięśnia nie odzyskam. A wszycie ścięgna będzie wiązało się z tym, że jak będę chciał dalej trenować, to po prostu to zerwę bardzo szybko. Więc póki co próbuję to przeboleć. E, nic, idę na drążek jeszcze, bo wygląda na to, że bliżej mi do zostania Kali Muscle, który przy wadze stu dziesięciu kilogramów robi tam dziesięć czy ileś muscle upów, niż do tego, żebym ja wrócił do wyciskania, bo kurwa, nie widzę tego. Na tą chwilę widzę się na warsztacie i na drążku. A na warsztacie drążek. Świetna sprawa. Spróbujmy muscle upa, tak z biegu. O, czy zapomnieliśmy, tydzień temu robiłem. Także teraz idę, wieszam się na drążku i robię muscle upa. No i co? Jeszcze jedną seryjkę sobie zrobię teraz. Pięć muscle upów, pięć podciągnięć w serii.
Dobra, ostatnie parę podciągnięć i spierdalam na warsztat jeszcze. Czego tu więcej chcieć? Zachód słońca, sto dziesięć na godzinę, Polonez ze skrzywioną kierownicą, dziewięćdziesiąt stopni jest, Borixon leci, w górze ja patrzy, masy lapy zrobione, chuj w dupę frajerom, a nie, to było, to nie ten, yy, kaczy, to też, yy, dobra, yy, no nic, no tyle.